Po drugie, piękne widoki, piękne krajobrazy, jak to wszystko tak ładnie jest śniegiem zasypane. Ponadto można sobie potrenować doskonale technikę jazdy po śniegu, a także po śliskim. Bo tu zupełnie inaczej się jedzie, niż jakby tego śniegu ani lodu w ogóle nie było. Niestety minus jest taki, że teraz, jak jest tyle tego śniegu, mało pożywienia, wychodzą dziki na drogę. Tu jest w tym lesie pełno dzików, które można spotykać dosłownie wszędzie, na każdym kroku. Kolejna kwestia to jest napęd. On będzie się zużywał znacznie szybciej, jak jest teraz ten brud cały, zwłaszcza gdy nie będzie on na bieżąco czyszczony. No i prawda jest taka, że wiadomo, że mi się faktycznie nie chce tego robić, w związku z czym ja się liczę z tym, że na wiosnę trzeba będzie wymienić łańcuch, kasetę, przerzutkę tak już jest rozwalona. Kolejna zaleta, no posłuchajcie, jak ten śnieżek chrupie. To jest taki piękny dźwięk. No i owszem, ktoś mi teraz może zarzucić, że mało kilometrów teraz jeżdżę, mało kilometrów pokonuję, że rozleniwiam się, że styczeń jest mało aktywnym miesiącem u mnie. Natomiast będzie tak przez najbliższe, przypuszczam, pół roku. W związku z tym, że w tej chwili priorytetem nie jest pokonanie jak najwięcej kilometrów na rowerze, ani no ogólnie rower, co pisanie pracy magisterskiej. W tej chwili najbardziej mi zależy, żeby w tym roku ukończyć studia. Gdybyście się zastanawiali, to tutaj jest droga, którą od lat nikt już nie chodził. Prawdopodobnie. I jakbyście tam dalej poszli, prosto, to byście wyszli przy skrzyżowaniu, które znajduje się przy jednostce wojskowej. Natomiast słuchajcie, jestem pod wrażeniem, to osiedle się naprawdę bardzo rozbudowało. To kiedyś takie nie było. Niestety. Ludzie tutaj w większości, widzę, nie sprzątają po swoich psach. Już wam oszczędzę widoku. Bardzo to ładnie. Ogólnie, gdyby nie to. I teraz słuchajcie, ta tabliczka tutaj w tym miejscu nie ma żadnej mocy prawnej. Ponieważ nie można tak sobie zrobić, że nagle w pośrodku drogi publicznej ktoś sobie postawi taki napis i nagle ma się dostosować i nie chodzić tędy. O ile pierwsza część rzeczywiście ma sens, tak druga w ogóle tutaj nie powinna być miejsca, więc tam tabliczka powinna być ucięta w połowie. Żeby tak było, to przede wszystkim ten teren musiał być tutaj zagrodzony. Zagrodzony oraz yy, musiało być jakieś usprawiedliwienie, a nie po prostu zakaz ruchu pieszego teren prywatny. No na pewno.